Będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Święty Cyryl, kapłan z Kościoła Wschodniego, a następnie biskup aleksandryjski, doktor Kościoła, jako takiego go właśnie czcimy z ustanowienia papieża Leona trzynastego. Miał urodzić się na przełomie wieku piątego i czwartego, a także wsłynąć tym, że już chociażby w swoim wieku młodzieńczym miał prowadzić życie jako mnich oraz pójść w ślady swojego wuja, również biskupa aleksandryjskiego Teofila. W czterysta trzecim roku już jako wyświęcony kapłan miał uczestniczyć w tak zwanym synodzie pod Dębem, gdzie jednak za sprawą heretyków wprowadzono do kościoła szkodliwe błędy, które między innymi doprowadziły do zniesienia z urzędu patriarchy Konstantynopola świętego Jana Chryzostoma, który odznaczył się walką z błędami, które potem powielał chociażby nowy patriarcha, czyli heretyk potępiony przez Sobór Efeski i Chalcedoński Nestoriusz. Nestoriusz miał mówić nam o tym, że Chrystus nie narodził się z Najświętszej Maryi Panny jako Bóg, że miał on naturę bosko-ludzką, która de facto nie istnieje, a także przede wszystkim negował Boże Macierzyństwo Najświętszej Maryi Panny. Za tę herezję został potępiony przez Sobór Efeski i Chalcedoński. W ogóle odnośnie Soboru Efeskiego powinniśmy sobie napomnieć, że święty Cyryl już jako biskup aleksandryjski miał przewodzić jurysdykcyjnie nad tym soborze, nad tym soborem z postanowienia papieża Celestyna. Do tego stopnia wsławił się swoimi kazaniami, wyjaśnieniem Pisma Świętego, głoszeniem doktryny katolickiej i zwalczaniem błędów, w tym przede wszystkim tego błędu monofizyckiego, że z soboru był odprowadzany do swojej siedziby biskupiej wraz z pochodniami, które mają nam uzmysłowić, jaką wielką gorliwością i światłem pochodzącym od Ducha Świętego płonął ten Boży Człowiek, który zasnął w Panu w roku pańskim czterysta czterdziestym czwartym, jako biskup, który spełnił swoje posłanie, jako ten, którego lampa zawsze płonęła. I nawiązując do tej lampy, musimy także nawiązać do dzisiejszej Ewangelii, którą wyjaśnia nam święty Augustyn, który również żył w czasach współczesnych świętemu Cyrylowi, także w Afryce Północnej, która spłynęła krwią katolików do tego stopnia wielkiej obfitości, że ich kult był bardziej żywy i większy od kultu Najświętszej Maryi Panny. Święty Augustyn, komentując dzisiejszą Ewangelię, mówi nam o tych, że płonące lampy mają nam uzmysłowić to, że mamy być świadectwem dla innych. Przede wszystkim śmierć męczeńska jest największym świadectwem wyznania wiary, ponieważ nie ma większej miłości, jak mówi Pan Jezus, od tej, jeżeli ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Dlatego największą solą, również o tym wspomina Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii, jest to, jeżeli nadajemy innym ludziom smak w naszym życiu. To znaczy, jeżeli naszą postawą ich budujemy, a nie rujnujemy. To znaczy, jeżeli naszym świadectwem życia pokazujemy im na prawdziwą światłość świata, którą jest Chrystus. Ponieważ jeżeli mamy nawet jakieś zapalone pochodnie, to one i tak muszą brać swoje źródło w Bogu.
Inaczej jest to zimny ogień, który pali się i się wypala, a my razem z nimi i nasze życie wtedy traci sens, ponieważ każdy, kto odstępuje od wiary katolickiej, żyje bez sensu, chociaż nawet trudno nazwać to życiem. Jest to nędzne pasożytowanie na tym świecie. Zobaczmy, że Pan Jezus, nawiązując do właśnie zapalonych pochodni, nawiązuje również także poniekąd do tego krzewu, którym Pan Bóg ukazał się Mojżeszowi w Księdze Wyjścia. On płonie, ale się nie spala. I dokładnie tacy my mamy być, zapaleni łaską Ducha Świętego do tego, aby zanosić światłość do tej ciemnoty pogańskiej, czy bardziej neopogańskiej w dzisiejszym współczesnym świecie, który nie promuje wartości. Nie chce, żebyśmy byli światłem dla świata i solą tej ziemi. Sola nadaje czemuś smak, sól nadaje czemuś smak, a więc my musimy nadawać temu światu sens życia w świetle Ewangelii. Sól również jest tym czymś, co konserwuje, a więc musimy zachować w sobie wiarę i przede wszystkim tradycję jako jej źródło, która próbuje właśnie stracić swój smak za sprawą tego, że jest niejednokrotnie zalewana przez ściek herezji modernistycznej. Musimy z nią walczyć, zapaleni Bożą miłością, tak jak z nią walczył chociażby tylko, że w wydaniu nestoriańskim święty Cyryl Aleksandryjski. I niechaj jego wstawiennictwo nam towarzyszy zawsze w zachowywaniu wiary, w potępianiu błędu, żeby ratować błędnowierców, ponieważ jeżeli ty nie potępiasz błędu, to błąd doprowadzi do potępienia ciebie. Nie ma kompromisu z fałszem, którego ojcem zawsze w mniejszym bądź większym stopniu jest szatan. W ogóle też mówiąc o dzisiejszej Ewangelii, musimy sobie nawiązać, że Pan Jezus wygłasza wspomnianą przypowieść podczas kazania na górze, gdzie Bóg z wysokości objawia prawo upadłemu człowiekowi. Już nie prawo zapisane na kamiennych tablicach, ale na naszych sercach, ponieważ Bóg zstępuje z wysokości, aby podnieść upadłego człowieka i wnieść go na wspomnianą wysokość. Na tą wysokość może on wstąpić, jeżeli będzie zachowywał prawo Nowego Testamentu, czyli miłość Pana Boga, miłość bliźniego. Ale prawdziwa miłość wobec bliźniego to nie jest utwierdzanie go ślepo w błędach, ale jest pokazywaniem mu właśnie prawdy wynikającej z naszego świętego, pobożnego życia i wiary katolickiej, które nasze życie ma wyrażać. Niechaj więc nasza wiara będzie symbolizowana przez również ten krzew, który płonie, ale się nie może spalić, ponieważ zobaczmy, w ogrodzie Eden człowiek chciał być taki jak Bóg, ale nie posłuchał się Boga, tylko posłuchał się diabła, który się pod niego chciał podszywać i uczynić jemu równym. Przez co człowiek stał się upadły na wskutek swoich grzechów i przede wszystkim stracił swój smak, stracił swój blask. Ale również zobaczmy na dzisiejszą Ewangelię. Pan Jezus przychodzi po to, żeby Odkupić nas, żeby zejść z góry, żeby człowieka wprowadzić na górę. Posłuchajmy się Pana Jezusa, podążajmy za przykładem świętych pańskich, którzy świętymi się nie narodzili, poza Najświętszą Maryją Panną i naszym Panem Jezusem Chrystusem, ale którzy takimi się stali poprzez to, że byli posłuszni Panu Bogu. Słuchajmy się Pana Jezusa i płońmy. Płońmy wobec innych ludzi gorącym ogniem naszej miłości. Nikogo nie odrzucajmy oprócz jego błędów, ale przede wszystkim budujmy go w wierze, prawdzie i miłości. I niechaj wstawiennictwo świętego Cyryla uprosi nam łaskę wiary katolickiej, która jest niezbędna do zbawienia i która zawsze jest otwarta na drugiego człowieka, ale zawsze także jest zamknięta na jego błędy.